Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga i społeczność Ducha Świętego niech będą z nami wszystkimi. Drogie siostry, drodzy bracia, przyjaciele, goście. Chwała niech będzie Bogu za to, że mamy taki czas, kiedy możemy być razem i możemy wielbić naszego Pana. Cieszę się, że wielu z Was dzisiaj przyszło na nabożeństwo. Niektórych dłużej nie widziałem, niektórych krócej, ale dobrze, że jesteśmy. Sięgnijmy naszymi myślami. Około 2000 lat wstecz jest taki piękny dzień, jak dzisiaj, 27 roku. Jest piękna zieleń nadjordańska. Jest Jan, zwany Chrzcicielem, ze swoimi uczniami. I widzi Jan człowieka przychodzącego i mówi: oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. Prawdopodobnie niektórym w tym momencie, którzy słyszeli te słowa, bardziej serce zabiło. Niektórzy może nie dosłyszeli. Później jeszcze Jan za jakiś czas powtarzał te słowa. Ale zaczęli myśleć, czyżby już? Czyżby ten, który został zapowiedziany, patrząc z ich perspektywy 4000 lat temu jeszcze w raju, kiedy pierwsi rodzice upadli, kiedy grzech pojawił się na świecie i wtedy Pan Bóg zapowiedział tego Wybawiciela, tego namaszczonego, tego Mesjasza, którego Grecy zwali Chrystusem. Zapowiedziany tak dawno temu, czekamy. Był widoczny w tych wszystkich ofiarach składanych przez ludzkość przez 4000 lat. Był widziany w tej całej służbie świątynnej na przestrzeni około 1500 lat. I wreszcie jest. Urodził się w Betlejem, wychował w Nazarecie. I teraz jego kuzyn mówi: oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. Piękne słowa dla tych, którzy oczekiwali. Apostoł Paweł w liście do Tytusa, drugim rozdziale, W wierszu 11 napisał: objawiła się bowiem łaska Boga niosąca zbawienie wszystkim ludziom. Łaska Boga niosąca zbawienie wszystkim ludziom. Piękne słowa. Apostoł Piotr w pierwszym swoim liście, w drugim rozdziale, wierszu 24 napisał: On, właśnie ten, na którego czekali, nasze grzechy na swoim ciele poniósł na drzewo, abyśmy obumarłszy grzechom żyli dla sprawiedliwości, przez Jego rany zostaliśmy uzdrowieni. Paweł w drugim liście do Koryntian, w 5. rozdziale, wierszu 21, a przeczytam jeszcze od 20 i 21 wiersz. W miejsce Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. On bowiem tego, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy w Nim stali się sprawiedliwością Bożą. A w Księdze Dziejów Apostolskich Łukasz zapisał słowa wypowiedziane przez apostoła Piotra wtedy, kiedy kazał przed przywódcami izraelskimi i powiedział, że nie ma w nikim innym zbawienia, tylko w tym imieniu Jezus zwany Chrystusem. Drodzy, zbawienie dokonało się. Jezus Chrystus zapłacił cenę za grzechy wszystkich ludzi. Ta zapowiedź Boża, że wtedy, kiedy człowiek zgrzeszy, zasługuje na śmierć, została zrealizowana poprzez zastępczą ofiarę. Ale ta piękna treść Ewangelii, którą możemy podsumować w dwóch takich najważniejszych punktach: zapłaty za grzech i sprawiedliwym życiem dokonała się tylko w Chrystusie. I ta treść Ewangelii, którą my tak ochoczo przyjmujemy i czytamy w Nowym Testamencie, była zawarta również i w Starym Testamencie. O drodzy, kiedy otworzymy chociażby 53 rozdział Izajasza, możemy właśnie przeczytać to, co powiedział Piotr w swoim drugim liście, że on nasze grzechy wziął na siebie. To, co napisał apostoł Paweł, że Chrystus w nasze miejsce został uznany jako ten, o którym jest napisane, że Bóg uznał go za grzech. A kiedy otworzymy Księgę Jeremiasza, 23 rozdział, tam przeczytamy o sprawiedliwości. 23 rozdział, wiersz 6. A może przeczytam 5 i 6. Oto nadchodzą dni, mówi Pan, w których wzbudzę Dawidowi sprawiedliwą latorośl i będzie panować król i będzie mu się szczęściło. Będzie wykonywał sąd i sprawiedliwość na ziemi. Za jego dni Juda będzie zbawiona, a Izrael będzie mieszkał bezpiecznie, a to jest jego imię, którym będą go nazywać Pan naszą sprawiedliwością. Tylko wtedy, kiedy bez jakichkolwiek wymówek zaakceptujemy fakt, że nie zasługujemy na zbawienie, a jest ono możliwe tylko wtedy, kiedy przyjmiemy ją w darze od Boga. Tak jak Paweł napisał w liście do Efezjan, łaską zbawieni jesteście przez wiarę i to nie z was, Boży to dar. I tylko wtedy, kiedy wiarą zaakceptujemy, że możemy stanąć przed Bogiem jako czyści, przyjmując sprawiedliwe życie Jezusa Chrystusa. Tylko wtedy możemy powiedzieć, Pan jest naszą sprawiedliwością. I tylko wtedy może być zrealizowana ta zapowiedź powrotu do raju, który utraciliśmy.
Jest taka historia w Starym Testamencie zapisana w pierwszej księdze naszych Biblii, w pierwszej księdze Mojżeszowej, w okolicach rozdziału 30 i następne. A ja głównie dzisiaj chciałbym się skupić na fragmencie w 32 rozdziale. Historia Jakuba, syna Izaaka, brata Ezawa. Znamy tą historię. Ci, którzy długo są w Kościele Adwentystów, to pewnie niejednokrotnie ją słyszeli wtedy, kiedy byliśmy takimi małymi, jak te dzieci, które tutaj dzisiaj słuchały historii. Tenże Jakub, który urodził się bliźniakiem. Dla niewtajemniczonych zdradzę tajemnicę, że również jestem bliźniakiem. Chociaż nie mam brata bliźniaka, tylko siostrę. I również urodziłem się drugi, tak jak Jakub. Było to troszeczkę inaczej, ponieważ czytamy, że Jakub trzymał Ezawa za piętę. Ja urodziłem się troszeczkę później, bo nikt się nie spodziewał, że gdziekolwiek jeszcze tam jeszcze może ktoś się urodzić. No ale się udało. Drodzy, a więc Jakub był drugi. Nie był pierworodny. Ale zanim się urodził, już była przepowiednia, że starszy będzie służył młodszemu. Więc dorastając i słysząc gdzieś tam tą historię, tą zapowiedź, żyjąc w bliskich relacjach ze swoją mamą, wymyślili pewien plan, który miał ziścić się w jakiś sposób, bo przecież ta zapowiedź była nęcąca, ale jakże może być zrealizowana, jeżeli nie pomożemy. A więc w podstępny sposób wykradł to pierworództwo Ezawowi. Później musiał uciekać w rodzinne strony swoich prarodziców. W miejscowości Betel Pan Bóg mu przypomniał, że jest. I jest tym, który zapowiedział i zrealizuje.
Tam śniła mu się ta słynna drabina sięgająca od ziemi do nieba. Możemy powiedzieć, że Jakub tam nawrócił się. Ale człowiek nawrócony nie zawsze jest już człowiekiem, który całkowicie zaufał Bogu i polega tylko na Nim, a nie na niczym innym oprócz Boga, a zwłaszcza na sobie, na swoich zasługach. I później ułożyły mu się szczęśliwie lata spędzone u Labana, ponieważ Bóg realizował błogosławieństwo, które mu obiecał wtedy w Betel. Ale cały czas jeszcze Jakub próbuje coś robić, żeby ta zapowiedź i to błogosławieństwo Boże i te obietnice się jakoś realizowały szybciej. No i później Pan Bóg mówi, już czas, żebyś wracał w swoje rodzinne strony. I wyrusza. Już jako bogaty człowiek, który ma liczne potomstwo. Niestety ma też liczne żony. No i kiedy idzie, to po drodze znowu Pan Bóg mu przypomina, że jest chroniony. Bo tam spotyka aniołów, tak jak czytamy w 32 rozdziale, wierszu drugim. Nazywa to miejsce Machanaim, co możemy przetłumaczyć dwa obozy albo dwa zastępy. Jest chroniony przez aniołów, bo Bóg obiecał. Ale im bardziej zbliża się w swoje rodzinne strony, tym bardziej przypomina sobie swoją przeszłość, swojego brata Ezawa i wszystko to, co złe do tej pory zrobił. Zbliżając się, postanawia wysłać poselstwo do Ezawa, żeby pokazać, jakim już jest bogatym człowiekiem, jak Bóg mu pobłogosławił i Ezaw może być spokojny odnośnie tego, co posiada, ponieważ Jakub tego nie potrzebuje. Te wszystkie zasoby związane z dziedziczeniem jako pierworodny. Ale poselstwo wraca i dowiaduje się, że Ezaw idzie mu naprzeciw i z nim 400 zbrojnych. Więc zaczyna się bać i postanawia zrobić coś, co w jakiś sposób złagodzi to spotkanie. Dzieli swój obóz, swój dobytek i tych wszystkich ludzi, którzy są z nim, jakby na dwie części, na dwa obozy i mówi, jak Ezaw spotka jeden i wytraci, to chociaż drugi ocaleje. Ale myśli sobie, a może jeszcze wyślę mu jakieś podarunki. My często dzisiaj nazywamy to łapówką. Wysyła ludzi i też jakoś tak przebiegnie to robi, ponieważ ten dar, który wysyła, też jest podzielony na części i mówi, każdy z was, kiedy przyjdzie do Ezawa, to mówi, to jest dar od twojego sługi Jakuba i żeby go w jakiś sposób tam przebłagać, przekupić. Ale najważniejszy bój, jaki się toczy, to jest w nim. Poczucie winy i poczucie tego zagrożenia wynikające z przestępstwa. Zapłatą za grzech jest śmierć. Później jeszcze, tak jak czytamy, wszystkich już na drugą stronę tego potoku czy tej rzeczki Jabok przeprawia, a sam zostaje w nocy na pustkowiu i zaczyna rozmyślać i modlić się. I przeczytajmy ten fragment z 32 rozdziału od wiersza 22. Wstał tej nocy, wziął obie swe żony i dwie swoje służebnice oraz 11 swoich synów i przeszedł przez bruk Jabboku. I wziął ich, przeprawił przez tę rzekę i przeprowadził wszystko, co miał. Jakub zaś został sam i walczył z nim pewien mężczyzna aż do wzejścia zorzy. A widząc, że nie może go pokonać, dotknął go w staw biodrowy i wytrącił biodro Jakubowi ze stawu, gdy się z nim mocował. I powiedział: puść mnie, bo już wzeszła zorza. Odpowiedział: nie puszczę cię, aż mi pobłogosławisz. Wtedy mu powiedział: jakie jest twoje imię? Odpowiedział: Jakub. I powiedział: twoim imieniem nie będzie już Jakub, ale Izrael, bo mężnie zmagałeś się z Bogiem i z ludźmi i zwyciężyłeś. Wyobraźmy sobie tego człowieka, który był mocny, bardzo mocny. Jak czytamy tą historię, nie wiedział, że walczy z wysłannikiem nieba, a jednak Tak jak sprawozdaje Biblia, ten wysłannik nieba jakby nie mógł go przemóc. I dotknął jego biodra i Jakub stał się kaleką, bezradnym, słabym kaleką. Kulał już do końca życia. Ale tak mocno trzymał, kiedy zrozumiał, wtedy, kiedy anioł z nieba dotknął jego biodra i go uszkodził. Wtedy zrozumiał, że to jest wysłannik nieba. I tak mocno trzymał się tego wysłannika nieba w tej swojej bezradności. Nie puszczę ci, aż mi pobłogosławisz. To jest dziwne. Ale wtedy Jakub zwyciężył. Nie wtedy, kiedy był mocny, ale wtedy, kiedy był słaby. Wtedy zwyciężył. Nie polegał już na swojej sile, ale na obietnicach Bożych, których trzymał się tak mocno, jak tylko mógł. Nie trzymał wysłannika nieba po to, żeby go pokonać swoją własną siłą, ale żeby pokazać, że tak bardzo potrzebuje Boga. I od tej pory już nie nazywa się Jakub, ale Izrael, zwycięzca. I zmienia się wszystko. Już nie boi się iść na spotkanie z Ezawem, bo wie, że Bóg za niego zrobił wszystko. Kiedy czytamy tą historię dalej, to widzimy, że spotykają się jak bracia, bez wrogości. Rzucają się sobie na szyję. Ale Jakub musiał zrozumieć, że nie może nic zrobić, żeby zmiękczyć serce Ezawa. Tego mógł dokonać tylko Bóg. Kiedy otworzymy list Jakuba, 4 rozdział, w wierszu 7 czytamy: Poddajcie się więc Bogu, przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od was. Poddajcie się Bogu.
Wiersz wcześniej czytamy: Bóg sprzeciwia się pysznym, a pokornym łaskę daje. Tylko wtedy, kiedy nie będziemy usprawiedliwiali swojego grzechu, akceptując całkowicie swoją grzeszność i wyznamy grzechy, i Bóg nas oczyści od wszelkiej nieprawości. I tylko wtedy, kiedy zobaczymy, że jesteśmy grzesznikami, którzy zasługują na śmierć, ale wiarą przyjmiemy sprawiedliwe życie Jezusa Chrystusa. Pozwolimy, jak to niektórzy teolodzy mówią, oblec się płaszczem sprawiedliwości Bożej. Tylko wtedy, kiedy poddamy się Bogu, możemy zwyciężyć. Jakub nawrócił się w Betel, ale poddał się dopiero nad potokiem Jabok. Te dwa elementy nie zawsze dzieją się jednocześnie. Ale pamiętajmy, że tylko wtedy, kiedy poddamy się, tylko wtedy możemy zwyciężyć. Bóg czasem musi dotknąć naszego biodra, tak jak biodra Jakuba. Apostoł Paweł czegoś takiego doświadczył. Kiedy otworzymy drugi list do Koryntian, 4 rozdział, w wierszu, już mówię, którym, przepraszam, jeszcze raz. Drugi list do Koryntian, 12 rozdział, od wiersza 7 czytamy, apostoł Paweł napisał: ażebym zbytnio nie wynosił się ogromem objawień. Dany mi został cierń dla ciała, wysłannik szatana, aby mnie policzkował, żebym się ponad miarę nie wynosił. Dlatego 3 razy prosiłem Pana, aby On odstąpił ode mnie. Lecz powiedział mi: wystarczy ci moja łaska. Moc moja bowiem doskonali się w słabości. Najchętniej więc, Paweł mówi, będę się chlubił z moich słabości, aby zamieszkiwała we mnie moc Chrystusa. I dalej napisał: wtedy, kiedy jestem słaby, wtedy jestem mocny.
Zasady nieba są często niezrozumiałe dla ludzi żyjących na grzesznej planecie. Bóg, który jest Panem Wszechświata, uniżył się do stanu ludzkości i pozwolił, żeby ludzie zabili go na krzyżu, żeby w ten sposób zwyciężyć, ponieważ Bóg jest miłością. Kiedy Piotr w ogrodzie Getsemane wyciągnął miecz, to Pan Jezus mówi: schowaj go. Jak gdybym chciał, to przecież zastępy nieba by mnie broniły, ale nie tędy droga. I dla nas jest to przykład, że my tylko stosując zasady nieba możemy być zwycięzcami. W ten sposób może łatwiej nam zrozumieć różne dziwne zapowiedzi Jezusa Chrystusa. Jak ktoś prosi cię o płaszcz, to daj mu dwa. Jak ktoś cię uderzy w lewy policzek, to nastaw mu drugi. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Módlcie się za tych, którzy was prześladują. Kochajcie swoich nieprzyjaciół. Czy to są normalne zasady dla grzesznej ludzkości? Absolutnie nie. I dlatego też te zasady często ludzie nazywają głupstwem. Ale od samego początku, kiedy grzech zapanował na naszej planecie, jedni ludzie wybierali drogę Bożą, a drudzy ludzie swoją drogę. Grzeszny człowiek mówi, nie ma nic za darmo. Nie można być zbawionym za darmo. Już na samym początku Abel składa ofiary ze zwierząt, które wskazywały na Mesjasza. A Jakub przynosi to, co najlepsze i mówi: Panie Boże, zobacz, daję Ci to, co najlepsze. Zasługuję na Twoją przychylność. Nie tędy droga. Zwyciężyć przez poddanie się. To jest recepta na życie wieczne. Oto przyjdę wkrótce, a zapłata moja jest ze mną, aby oddać każdemu według jego uczynków.
Największym grzechem człowieka jest odrzucenie Boga, który jest miłością. A miłość potrzebuje wspólnoty i zrobiła wszystko, żeby znowu z człowiekiem mieć wspólnotę. Zwyciężyć przez poddanie się. Amen.